Wszystko dla płodności. Zaprasza Katarzyna Koper.
W takich momentach i w takich miejscach niepewność, przeogromna niepewność intensywnie miesza się z jeszcze większą nadzieją, że tym razem wreszcie się uda. Dziś w podcaście Wszystko dla płodności porozmawiamy o pierwszej wizycie w klinice leczenia niepłodności. Naszym gościem jest dziś doktor Kajetan Piątkowski, ginekolog, położnik z Kliniki Leczenia Niepłodności InviMed w Gdyni. Ja nazywam się Katarzyna Koper i jestem dziennikarką medyczną. Panie doktorze, kiedy para, która pragnie mieć dziecko, powinna szukać, szukać pomocy w klinice leczenia niepłodności? W jakich sytuacjach?
Przede wszystkim w sytuacji niepłodności właśnie. Niepłodność to e, takie okoliczności, kiedy para nie zachodzi w ciążę w ciągu roku e, regularnego współżycia bez zabezpieczenia. Tę definicję to jest ogólna definicja i nie wypełnia oczywiście wszystkiego, ale możemy, musimy ją zmodyfikować, zmodyfikować w zależności od okoliczności. I tak każda zdrowa pacjentka, która e, miesiączkuje regularnie, nie, nie choruje na żadne e, choroby, które wiemy, że wpływają na płodność, ma poniżej trzydziestu pięciu lat, rzeczywiście powinna się zgłosić po roku starań. Kiedy pacjentka ma, e, również jest zdrowa, miesiączkuje regularnie, e, nie choruje na żadne choroby i ma pomiędzy trzydzieści pięć a czterdzieści lat, to powinna zgłosić się nieco szybciej, bo już po, bo już po pół roku starań. Z kolei, kiedy mamy do czynienia z pacjentką powyżej czterdziestego roku życia, to w zasadzie niezwłocznie w momencie podjęcia decyzji o, o chęci posiadania potomstwa, ta para powinna się zgłosić od razu do kliniki leczenia, leczenia niepłodności. Oczywiście tych opcji jest więcej. Zaczęliśmy od tego, że, że pacjentka musi regularnie miesiączkować. Jeżeli nie, nie miesiączkuje regularnie, to jest to powód, żeby tą wizytę w klinice, w klinice leczenia niepłodności przyspieszyć. Tak samo, jeżeli pacjentka wie o tym, że choruje na choroby, które tą płodność mogą zmniejszyć, gdzie czołowym tutaj przykładem będzie rzeczywiście rozpoznanie endometriozy, a także w sytuacjach, kiedy wiemy o tym, że partner ma choroby, zaburzenia hormonalne albo inne czynniki w swoim życiu, które mogły mu tą płodność upośledzić. Czyli wtedy, kiedy wiemy, że ma obniżoną jakość nasienia, wtedy, kiedy wiemy, że, że przeszedł zabiegi operacyjne na jądrach, powrózku nasiennym, czy na przykład w sytuacji, kiedy miał jakieś urazy tej okolicy. Jednym z czynników jest również wiek partnera. Jeżeli partner ma powyżej czterdziestu lat, również może się to wiązać z obniżoną płodnością i wtedy też powinien się stawić w, wraz z partnerką w klinice leczenia niepłodności wcześniej.
Mhm. Czyli nie czekamy rok, tylko przychodzimy wcześniej.
Dokładnie.
No właśnie, panie doktorze, przyjść do kliniki leczenia niepłodności, czy to jest lepsze wyjście niż szukać ratunku u takich pojedynczych specjalistów, jakich Zwykle pary borykające się z problemem z poczęciem szukają pomocy, czyli u endokrynologa, ginekologa, androloga osobno. Czy to lepsze wyjście? Przyjść do kliniki leczenia niepłodności.
No, na pewno z e, kwestii wygody, oszczędności zarówno czasu, jak i organizacji, e, warto do kliniki leczenia niepłodności e, się zgłosić, dlatego że wszyscy ci specjaliści są zwykle w jednym miejscu. Ponadto kliniki leczenia niepłodności otaczają też swoich pacjentów, pary, e, również opieką specjalistów, e, którzy nie są lekarzami, jak dietetycy czy psycholodzy, bo to też są równie istotne elementy e, wpływające na proces diagnostyczno-terapeutyczny. Warto też powiedzieć, że tylko w klinikach leczenia niepłodności ten proces można doprowadzić do postępowania zabiegowego, czyli wszystkie procedury, które się wykonuje w leczeniu niepłodności, kliniki leczenia niepłodności wykonują, czego nie można powiedzieć o większości gabinetów e, tych specjalistów. E, oczywiście mm, to nie oznacza, że nie można na pewno w tych wstępnych, e, przedzabiegowych e, elementów diagnostyczno-terapeutycznych odbywać rzeczywiście u swojego ginekologa czy u swojego endokrynologa. Niemniej jednak warto wiedzieć, że można to również połączyć z kliniką leczenia niepłodności, czyli dalej być pod opieką swoich lekarzy, a jednocześnie korzystać z pomocy kliniki.
Mhm. Zwykle chyba jest tak, że najpierw na wizytę do kliniki leczenia niepłodności przychodzi kobieta. A to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie, prawda? Powinniśmy przyjść w parze.
Rzeczywiście, tak jak powiedzieliśmy, niepłodność to jest sytuacja dotycząca pary i zawsze niepłodność rozpatrujemy w kategorii tej jednej konkretnej pary, czyli zarówno pacjentki, jak i partnera. Rzeczywiście zwykle łatwiej jest pacjentce przyjść do, do lekarza niż, niż jej partnerowi, pacjentowi, ale staramy się, żeby pierwsza wizyta w klinice leczenia płodności była wizytą pary, bo wtedy możemy sobie w sposób kompletny od razu zaplanować proces diagnostyczny i terapeutyczny, czyli wyznaczyć nasze cele i zadania na najbliższy czas. Oczywiście są też względy formalne. Nie możemy formalnie rozmawiać o wynikach partnera, jeżeli on się na to nie zgodzi.
Mhm. Mhm. Panie doktorze, przynieść ze sobą jakieś wyniki badań z przeszłości? Jakie mogą być pomocne? Jakie konkretnie?
Para, która zgłasza się do kliniki leczenia niepłodności na pierwszą wizytę, powinna się do tego trochę przygotować, tak? To znaczy, że rzeczywiście, jeżeli były wykonywane jakiekolwiek badania w przeszłości, czy to laboratoryjne, czy operacje, czy jakieś badania diagnostyczne, na przykład badanie drożności jajowodów, wszystkie te wyniki warto ze sobą mieć, żeby od razu można było je, je omówić, czy się do nich ustosunkować. Ponadto partnerzy powinni przypomnieć sobie, zanotować wszystkie istotne wydarzenia medyczne ze swojego życia, takie jak to, jakie leki biorą, jakie, na jakie choroby chorują, czy mieli jakieś operacje, czy mają jakieś uczulenia. Jeżeli partnerka bądź partner nie mieli zleconych żadnych badań laboratoryjnych wcześniej, nie trzeba się tym przejmować. Lekarz na wizycie zleci odpowiednie, odpowiednie badania do odpowiedniej sytuacji. To samo dotyczy badania nasienia. Jeżeli partner miał wykonane badanie nasienia, no to dobrze byłoby, żeby wynik miał ze sobą. Wtedy wiemy już od razu, o czym możemy mówić, nawet jeżeli to badanie jest z odległej przeszłości. Wiadomo, że będzie trzeba je powtórzyć, ale dobrze jest wtedy tą wiedzę, którą już uzyskaliśmy, zawsze wykorzystać, tak?
Mhm.
Niech wiedza, którą zdobyliśmy w przeszłości, nie będzie całkowicie stracona.
Mhm. Czy na to, taką pierwszą wizytę przyjść, znaczy, czy taka pierwsza wizyta wymaga jeszcze jakiegoś konkretnego przygotowania? Czy trzeba przyjść w odpowiednim momencie cyklu na przykład?
W gruncie rzeczy wizyta niepłodnościowa w klinice, w klinice leczenia niepłodności to jest zwykła wizyta lekarska z założeniem, że dotyczy dwóch osób, a nie jednej. Więc tak naprawdę żadne specjalne przygotowanie do tej wizyty nie jest potrzebne. Nie, nie jest wymagane to, żeby, żeby pacjentka przyszła w konkretnym momencie cyklu, głównie dlatego, że może go nie mieć.
Mhm.
To nie wiemy, tak rozmawiając teraz, tak, o jakiej pacjentce konkretnie mówimy. Więc nie planujmy tego, żeby to była pierwsza czy druga faza cyklu. To jest element diagnostyczny, tak? Wykorzystamy sobie e, informacje zdobyte w czasie badania, niezależnie od tego, na jakim etapie pacjentka przyjdzie. Może oszczędzimy więcej czasu, jeżeli przyjdzie przed owulacją, możemy to połączyć z pierwszą częścią monitorowania, ale nie jest to warunek niezbędny, bo ta pierwsza wizyta jest głównie, ma głównie na celu nakreślenie naszego planu, e, czyli wyznaczenia naszych, cel, e, naszych celów, czy wyznaczenia e, kierunku, w jakim chcemy e, podążyć w czasie tego, tego procesu diagnostyczno-terapeutycznego.
Czy pacjent też, czy partner też w żaden sposób nie musi się przygotowywać do tej wizyty?
Hmm. <laughs> Rzeczywiście nie, nie musi. Może niektórych mężczyzn trzeba więcej przekonywać do tego, żeby przyszli, ale no nie nazywajmy tego specjalnym przygotowaniem. Nie potrzebujemy, czy nie wymagamy, żeby pacjenci, ani partnerka, ani pacjent, żeby byli w jakikolwiek sposób specjalnie przygotowani.
Mhm. Czyli...
Poza oczywiście, przepraszam, poza oczywiście informacjami, które e, będziemy chcieli od nich uzyskać, czyli warto byłoby wiedzieć to, to o czym mówiliśmy, czyli czy ktoś miał jakąś operację, kiedy ją miał, czy jakie leki przyjmuje, czy dlaczego te leki przyjmuje.
Mhm. Mhm. Co czeka parę za drzwiami gabinetu podczas pierwszej wizyty w klinice leczenia niepłodności?
Mm.
Zwykle zaczynamy od e, rozmowy. Rozmowa, czy to jest wywiad, tak? Jest to element badania lekarskiego tak naprawdę. Jest to rozmowa, w której staramy się e, nakreślić e, bieżący problem u danej, u danych osób, tak? U danej pary. To znaczy, że lekarz, który prowadzi taką wizytę, będzie wypytywał o te rzeczy, o których mówiliśmy przed chwilą, co powinno się wiedzieć, przygotować wcześniej. Zapyta o wcześniejsze wyniki, tak, o długość starań o ciążę, o, medycznie mówimy jakość starań, tak, ale generalnie o to, jak często współżyją, czy przypadkiem nie jest tak, że jedna z osób z pary pracuje w sposób, który uniemożliwia bycie na każde zawołanie, na przykład wtedy, kiedy pracuje wyjeżdżając za granicę, czy poza domem tak naprawdę.
Czyli mhm.
To są czynniki, które wpływają na ten na starania o ciążę i na proces, któremu będziemy się poddawać, czyli szukanie przyczyny i potem jej leczenie.
Mhm. Wywiad się skończył, badanie. Na końcu, jak pan wspomniał, na końcu.
Ja zwykle rzeczywiście do badania przechodzę po rozmowie.
Mhm.
Gdzieś w trakcie rozmowy, albo po badaniu, albo przed badaniem mówimy też o planach, czyli o tym, co musimy zrobić, żeby przybliżyć daną parę do, do macierzyństwa. Mówimy tutaj zarówno o tym, co możemy zrobić, o tym, jakie opcje widzę w danym momencie u danej pary, jakie badania diagnostyczne trzeba wykonać, zarówno badania laboratoryjne, jak i badania obrazowe, czy zaplanować sobie monitorowanie cyklu, czy omówienie tego, kiedy i w jaki sposób wykonać badanie drożności jajowodów.
Mhm. Czy zdarza się panu już podczas tej pierwszej wizyty na podstawie analizy dokumentacji lekarskiej i wywiadu no, stwierdzić, że dla danej pary jedyną szansą na posiadanie potomstwa jest procedura in vitro?
Rzadko, ale zdarza się to rzeczywiście w bardzo szczególnych sytuacjach.
Powiedzmy o nich.
In vitro zgodnie z zasadami i rekomendacjami, czyli w zasadzie zapłodnienie pozaustrojowe powinno być zarezerwowane w konkretne, dla par w konkretnym momencie leczenia, a tym wyjątkiem są właśnie sytuacje, kiedy nie ma możliwości, żeby fizycznie doszło do ciąży w naturalnych warunkach. I te sytuacje to jest brak jajowodów, zarówno brak Taki fizyczny, czyli po usun- kiedy pacjentka miała usunięte jajowody, czy sytuacji niedrożności tych jajowodów. Drugą przyczyną będą tak złe wyniki badania nasienia, które też nam te szanse naturalnego poczęcia przekreślą, czyli sytuacja, w której w nasieniu nie ma plemników, albo jest ich bardzo, bardzo mało. Nazywamy to kryptozoospermią, kiedy w nasieniu są tylko pojedyncze żywe plemniki. Do takich sytuacji, kiedy tylko zapłodnienie pozaustrojowe nam daje realne szanse na macierzyństwo, należy też bardzo zaawansowana endometrioza. Endometrioza w trzecim, czwartym stopniu zaawansowania w zasadzie nie daje nam więcej możliwości, jak tylko korzystanie z technik zapłodnienia pozaustrojowego, bo tylko one realnie zwiększają szanse.
Mhm. A rozważmy taką sytuację, że para bardzo chce mieć dziecko, ale no, w trakcie badań diagnostycznych okazuje się, że organizm kobiety już nie produkuje komórek jajowych. Czy jeszcze ma szansę zostać matką?
W tej sytuacji kliniki leczenia niepłodności mają do zaproponowania kilka rozwiązań. Tak? Możemy skorzystać z tak zwanej adopcji komórek rozrodczych. Ta sama sytuacja dotyczy, dotyczyć będzie również mężczyzny, który nie produkuje gamet, czyli plemników, czy to z przyczyn genetycznych, czy mm, choroby, którą przeszedł. Tak?
Mhm.
Możemy adoptować zarówno komórki jajowe, jak i właśnie nasienie. Tak? E, oprócz adopcji komórek rozrodczych możemy też adoptować e, zarodki, czyli już gotowe e, zarodki, które po prostu wszczepimy, podamy e, przyszłej mamie do jamy macicy. To rzeczywiście daje szansę na, na macierzyństwo, na urodzenie własnego potomstwa.
Mhm. Czy mm, kiedy zarodek, a kiedy, kiedy wykorzystać, kiedy adoptować zarodek, a kiedy tylko gamety?
E, jak zwykle powiem, to zależy. Tak? Od czego? Głównie od okoliczności, który, w których, w których mam, z którymi mamy do czynienia. Pierwsze pytanie jest e, takie, czy mamy e, nasienie, którym można komórki jajowe zapłodnić. To znaczy, jeżeli mielibyśmy sytuację, w której zarówno trzeba adoptować komórkę jajową, jak i wybrać dawcę nasienia, raczej odradzamy tego typu zestawienia i decydujemy się na adopcję zarodka. W sytuacji, kiedy mamy możliwość zapłodnienia komórki jajowej, to rzeczywiście możemy taką strategię przyjąć. Jakie nam to daje możliwości? Przede wszystkim e, przyszły tata będzie biologicznym ojcem tego, e, tego dziecka, a nie tylko, a nie ojcem metrykalnie.
Mhm.
E, podczas gdy e, zgodnie z polskim prawem e, matką jest ta osoba, która dziecko urodzi, e, bądź w sytuacjach adopcji przysposobi. E, Oczywiście, jeżeli nie mamy innych możliwości, no to adopcja zarodka jest również opcją dla mm, rodzicielstwo u pary. Jest też opcją zdecydowanie tańszą.
Mhm. Mhm. Ale to są na szczęście, pewnie te sytuacje wychodzą w trakcie diagnostyki, prawda? Rzadko na pierwszej wizycie już wiadomo, że tak jak pan doktor powiedział, że no włas-, zupełnie własnych dzieci ta para mieć nie będzie, tak?
Dotyczy to głównie pacjentek, które chorują na przedwczesne wygasanie, przedwczesną niewydolność jajnika, kiedyś nazywane przedwczesnym wygasaniem funkcji jajnika. Jest to choroba, która tak naprawdę jest menopauzą, tylko dużo wcześniej. To wtedy, kiedy taka pacjentka, pacjentka się zgłasza do kliniki, no to wiemy, że jedyną opcją będzie adopcja.
Mhm.
U mężczyzn w sytuacji braku nasienia w próbce nasienia możemy pozwolić sobie na, na, na dodatkowe próby i um, badania, które to sprawdzą, czy będzie można skorzystać z nasienia partnera do technik zapłodnienia pozaustrojowego. E, I czasem takie, takich, z takich opcji też korzystamy.
Mhm. Także możliwości jest wiele. Trzeba ich poszukać i dopasować tę, która dla tej konkretnej pary będzie najwłaściwszą. Panie doktorze, powiedzmy, co robić, jeśli w trakcie diagnostyki okaże się, że w nasieniu mężczyzny nie ma prawidłowych plemników.
E, Możliwości mamy tak naprawdę kilka. E, Zwykle zaczynamy od tego, że próbujemy pacjenta leczyć, tak? Zakładając, że wcześniej postawiliśmy albo próbowaliśmy postawić jakieś rozpoznanie, które uniemożliwia wykrycie tych, tych plemników, ale zaczynamy od leczenia hormonalnego, czyli staramy się podawać leki, które mogą spowodować, że te plemniki w nasieniu się pojawią. Jeżeli nie osiągniemy zadowalającej poprawy tylko na leczeniu czy suplementacji, to mamy też opcje zabiegowe. To znaczy, że w technikach zapłodnienia pozaustrojowego możemy wykorzystać pojedyncze plemniki uzyskane od partnera w czasie zabiegu biopsji. Nazywany jest skrótem T E S E albo bardziej zaawansowaną metodą mikro-T E S E. To są zabiegi, które polegają na nacięciu skóry moszny i wycięciu fragmentu, w którym są plemniki, i wtedy embriolodzy je potrafią wyizolować i użyć do zapłodnienia techniką zapłodnienia pozaustrojowego Co pozwala nam rzeczywiście, nawet kiedy pozornie tych plemników w nasieniu nie ma, wykorzystać je do, do zapłodnienia. Zawsze wspomagająco używamy też suplementacji, ponieważ mamy co nieco dowodów na to, że podawanie witamin i antyoksydantów poprawia jakość nasienia, czyli może sprawić, że kiedy te plemniki w ogóle są w nasieniu, to że będą wyglądały lepiej, czyli będą bardziej ruchliwe, bardziej dojrzałe, czy może też będą wyglądały bardziej prawidłowo. Ale tak naprawdę podstawą w leczeniu nieprawidłowych wyników badania nasienia, źle powiedziałem, bo nie leczymy wyników, leczymy partnera, pacjenta leczymy.
Mhm.
W leczeniu pacjenta z nieprawidłowym wynikiem badania nasienia opieramy się właśnie na suplementacji. Tak? I to jest to, co, od czego rozpoczynamy, ale łączymy ją zawsze ze zmianą stylu życia, czy z modyfikacjami w stylu życia. Najważniejszym czynnikiem uszkadzającym może być palenie papierosów. Więc tak naprawdę, kiedy mamy do czynienia z partnerem, który chce mieć dziecko, a jednocześnie pali papierosy, to często najwięcej poprawy uzyskamy, kiedy pacjent rzuci palenie.
Mhm. A długo trzeba czekać na efekt?
Oczywiście trudne pytanie. Plemniki powstają codziennie, więc tak naprawdę w momencie, kiedy ilość czynników uszkadzających spadnie, czyli ilość wolnych rodników będzie mniejsza, to wtedy zaczną się pojawiać mniej uszkodzone, lepsze plemniki w nasieniu.
Mhm.
Ile to może trwać? Trudno powiedzieć, to zależy od konkretnego mężczyzny, ale cykl wytworzenia pojedynczego plemnika trwa około siedemdziesięciu dni, więc możemy sobie, sobie powiedzieć, że po trzech miesiącach powinno być widać różnicę, ale zwykle poprawę obserwujemy nawet wcześniej.
Mhm. W każdym razie warto zacząć od razu.
Tak jest.
<laughs> Panie doktorze, pięknie dziękuję za to, że zechciał się pan podzielić z nami swoją wiedzą. To był podcast Wszystko dla Płodności. W dzisiejszym odcinku rozmawialiśmy o tym, jak wygląda pierwsza wizyta w klinice leczenia niepłodności, czego się podczas tej wizyty spodziewać, co nas czeka za drzwiami gabinetu, jakie zabrać ze sobą wyniki badań i jak się przygotować do wizyty. Naszym gościem był doktor Kajetan Piątkowski z Kliniki Leczenia Niepłodności InviMed w Gdyni. A ja nazywam się Katarzyna Koper i dziękuję za uwagę.
Wszystko dla płodności. Więcej informacji na stronie invimed kropka p l.